Cześć, jestem Hubert Jakub. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Małej Ferajny. E, czekajcie, muszę iść spać.
Co chyba robisz?
E, no dobra. Dzisiaj nawet nie wiem, co będziemy robić. To oczywiście kolejny dzień daily, od razu Kripcio. O, wpadł do jaskini. Normalnie pięknie, Kripcio. O nie! Nie wybuchaj tu. I tak nagle z tyłu za mną jeszcze jeden creeper. To to by było. Dobra, chodźmy do kopalni, bo tutaj pewnie diaksów nie będę miał. O, żelazo. Albo zapomniałem je zebrać, albo je przegapiłem. Bo na pewno wiedziałem, że tu jest żelazo. Dobra. Myślałem, że to jest kolejne. E, tam jest woda i tam w ogóle chyba aksolotl był. Więc jeśli był, to mogę... A nie, chyba nie było. Nie wiem. Nie wiem. Gdybym pewnie był, to bym już go miał. Ale chyba go nie było. Dobra. Mm. Nawet nie wiem, co robić. Yy, co jest... Hmm. Spróbuję sobie zrobić yy, wiadro, czyli no wiadro z wodą i zrobić... No i w ostatniej sekundzie... Yy, w ostatniej sekundzie, no... No zrobić wiadro, żeby się uratować. Już każdy pewnie wie, o co chodzi, więc nie muszę nikomu tłumaczyć. Dobra. Będzie trochę bloków potrzebne. Mm. Dobra, trochę kobla, trochę dirta i deski. Dobra. Teraz to. Yy, wiadro. No i spróbuję zrobić. Jakby co, może to się nie udać, więc będzie wielki fail. Ale no spróbuję. Dobra.
Okej. O Boże, ja mam trochę stresa, bo nigdy na survivalu tego nie robiłem. Wiem, że to jest nisko, ale dobra, trzy, dwa, jeden. A, chyba trochę źle, ale udało się! Zrobiłem! Dobra, ta wieża będzie tutaj dalej. To będzie pamiątka z odcinka, gdzie robiłem wiadro challenge. <laughs> Mm. No dobra. Mm. Dodaj sobie krówkę. O Boże, mój miecz zabija na hita. I muszę ogarnąć sobie Leona i mojego tatę do filmu, bo nie mam po prostu co robić. Yy, no. Zrobię nieskończone źródło wody, poczekajcie. Jak to się robiło? To się tu rozlewa. Tu się rozlewa i kurka. I tak, nieskończone źródło wody zrobiłem. Dobra, będę kończył ten odcinek, więc na ten odcinek to już by było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę. Pamiętacie, trwa moje daily, więc yy, bo, no, jeśli wbijecie yy, sto sumów do końca daily, to zrobię jakiś specjal. Narka.